Nie króla Leszczyńskiego, jak chciał tego jeden z mieszkańców Leszna, pisząc petycję do Rady Miejskiej, a Romana Maciejewskiego będziemy w szczególny sposób honorować w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kolejne lata mają swojego patrona w Lesznie. Historię zapoczątkował Leon Rozpędowski. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był rokiem Jana Jonstona, a obecny dwudziesty czwarty Jana Metziga. Podczas obrad Komisji Skarg, Wniosków i Petycji radni pochylili się nad propozycją mieszkańca, by w przyszłym roku uczcić dwukrotnego króla Polski Stanisława Leszczyńskiego. Jednak trzeba będzie na to poczekać najprawdopodobniej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, kiedy przypadnie trzysta pięćdziesiąta rocznica urodzin króla. Wprawdzie w przyszłym roku przypada okrągła trzechsetna rocznica koronacji jego córki Marii Leszczyńskiej na królową Francji, ale póki co będziemy musieli cieszyć się pomnikiem Stanisława, który stanął w ubiegłym roku na rynku. Podczas konferencji prasowej w bibliotece prezydent Grzegorz Rusiecki zaproponował, by patronem dwa tysiące dwudziestego piątego roku był Roman Maciejewski, światowej sławy kompozytor, autor Requiem. W mieście mamy wiele akcentów związanych z kompozytorem. Dom, w którym mieszkał na rynku, mural na Starówce, salonik Maciejewskiego w bibliotece, gdzie odbywała się konferencja prezydenta, ławeczkę przy szkole muzycznej pierwszego i drugiego stopnia jego imienia oraz grób tuż przy kaplicy na cmentarzu przy ulicy Kąkolewskiej. Kilkanaście dni temu po raz dwudziesty szósty odbył się w Lesznie Festiwal Muzyczny imienia Romana Maciejewskiego. Decyzję, by był patronem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, podejmą radni miejscy na najbliższej sesji.